Czy możesz napisać mi jakiśkolwiek przykład funkcji liniowej?
Funkcja liniowa to by była taka funkcja, w której x jest w pierwszej potędze. No to na przykład x plus a.
Tak. Ale zamiast a to proszę cię napisz jakąś liczbę.
No dobrze, to napiszę równa się x plus 12.
Tak. Jeżeli napiszesz x minus 15, to to będzie inna funkcja liniowa, prawda?
No tak.
Jakaś funkcja... Myślałam, że nazwiesz ją inną literką, nie f, tylko g, ale to jest wszystko jedno, bo to jest...
No jak funkcja, to już niech będzie funkcja, bo mi się jednakowo kojarzy.
Niech będzie dobrze. Ale to są różne funkcje liniowe. A teraz proszę napisz mi funkcję, podaj przykład funkcji kwadratowej.
Funkcja kwadratowa też będzie u mnie f.
Dobrze.
To będzie taka funkcja, w której x jest w potędze drugiej.
Na przykład x kwadrat, świetnie. A jakiś inny przykład?
Inny przykład to będzie tak f od x, x kwadrat dodać 25.
No tak. I jedna i druga jest funkcją kwadratową. A teraz ja ci podam przykład funkcji. Niech też będzie w takim razie f od x.
Dobrze?
Równa się 2x do trzeciej minus 4x kwadrat plus 7x minus 5.
Ale skomplikowane.
Jakiego stopnia jest to wyrażenie po prawej stronie?
To wyrażenie. No, patrzymy na najwyższą potęgę.
Tak, patrzymy na najwyższą potęgę stopnia trzeciego. I takich funkcji stopnia trzeciego, tak,
A właściwie tutaj napiszemy.
takich funkcji stopnia trzeciego można sobie napisać oczywiście ile się chce. Wszystko będzie zależało od tego, jakie postawisz współczynniki przy potęgach x.
Czyli tutaj.
Tak. Proszę napisz własną.
No dobra. To ja sobie tak napiszę. Aha. Własne współczynniki inne.
Tak, tak, tak.
No dobra, 25x do trzeciej, a ja zrobię tutaj dodać 18x kwadrat i dodać 4x i odjąć 105.
Znakomicie. I to jest inny przykład funkcji trzeciego stopnia. Te wszystkie przykłady, i funkcja liniowa, i kwadratowa, i trzeciego stopnia, Noszą ogólną nazwę wielomianów, wielomiany. Wielomiany są różnych stopni, nie tylko pierwszy, drugi, trzeci, ale może być na przykład, już ja wezmę inną literkę, g od x równa się 2 razy 100 2 razy x do potęgi 15 minus 100x plus 1. I ten wielomian jest potęgi 15.
To stopnia 15.
Przepraszam bardzo, stopnia 15, tak? Nie, nie wielomian, tylko to jest, wielomian jest stopnia 15, bo najwyższą potęgą przy x, czyli przy tym argumencie funkcji, jest 15. I te wielomiany, każda z nich jest funkcją, pokazują, w jaki sposób każdą, czyli dowolną liczbę rzeczywistą z osi, można dzięki tej funkcji przekształcić. Na przykład powiedz, czemu się równa g od 0.
Ale g od 0 mam liczyć z tego.
No według... Tak.
No dobrze, to równa się 2 razy 0 do 15 to jest 0, 100 razy 0 to jest 0 i dodać 1.
No właśnie, a ile to jest g od minus 1?
2 razy, nie, najpierw minus 1 do 15 to będzie minus 1 i razy 2 to będzie minus 2.
1.
I teraz mamy minus 1 razy 100 i minus to będzie dodać 100 i dodać 1, czyli będziemy mieć 99.
Tak. Czyli tutaj ta funkcja wielomianowa podaje nam, tak jak i poprzednie funkcje, przepis przekształcania liczby rzeczywistej jakiejś, którą nazywamy argumentem, w inną liczbę rzeczywistą g od...
Czyli ten x to jest nasza liczba rzeczywista.
Tak, ale g od 0 i g od minus 1 to są też liczby rzeczywiste, ale nazywamy je wartościami funkcji. Wartość funkcji dla 0 funkcji g jest równa 1, wartość funkcji g dla argumentu minus 1 jest równa 99. Więc jak widzisz, wielomiany mogą być różnych stopni i oczywiście wielomiany mają, można podać postać ogólną wielomianu i może ją zapiszemy w tej chwili. Ona troszkę wygląda skomplikowanie, ale jest prosta. Niech będzie to twoje f od x
Jak to ma być funkcja, to musi być f.
równa się a z indeksem n, nie, nie do potęgi n, tylko z indeksem n.
Aha, czyli na dole.
Tak.
Dobrze, poprawiam się.
To jest po prostu oznaczenie.
pomnożona przez x do potęgi n-tej,
No i tu mam n i tu mam n.
dodać a z indeksem n mniej 1 razy x do potęgi n mniej 1, dodać a z indeksem n mniej 2 razy x do potęgi n mniej 2, dodać, no i trzy kropeczki, dodać a1 razy x razy x, dodać a0. Przy a0 nie mamy już tego naszego argumentu, czyli tej naszej zmiennej x i dlatego wyrażenie a0, znaczy liczbę a0 nazywamy wyrazem wolnym. Liczby a0, a1 i tak dalej, wszystkie te liczby, które stoją przy zmiennej x, to są współczynniki wielomianu. I od nas zależy, jakie położymy tam współczynniki, tak jak w poprzednich przykładach. Wybieramy sobie jakieś współczynniki, wybieramy sobie stopień wielomianu, współczynniki wielomianu. Tak. No i tych przykładów można podawać bardzo dużo różnych. Natomiast ja Ci podam teraz taki przykład. Jakaś funkcja u od x równa się 1 dzielone,
A to muszę zrobić inaczej.
tak.
Ojej, pomyliło mi się. Jeszcze raz. Dobra.
Ułamek 1 dzielone przez x mniej 1. Czy to jest wielomian?
No to ja sobie zerknę na to, co było wyżej. Nie ma potęgi, to nie jest wielomian.
Nie ma potęgi. A jeżeli będzie w mianowniku x kwadrat minus 1?
Czyli tutaj kwadrat.
Tak, czy to będzie wielomian?
No będzie.
A dlaczego?
A może to będzie funkcja kwadratowa raczej.
Nie, ani funkcja kwadratowa, ani w ogóle funkcja kwadratowa zresztą też jest wielomianem. To nie będzie wielomian, bo to nie ma tej postaci. Może ją podkreślisz jeszcze, dobrze? To nie jest to, że jest jakaś liczba razy x w potędze drugiej, tylko tą x w potędze drugiej masz w mianowniku.
No dobrze, a to nie może być na przykład ułamek jakiś, o to jest ta liczba?
No i co dalej? Zawsze ci tego ułamka nie zmienisz przecież, jeżeli jest podany taki przykład. To jest przykład pewnej funkcji, ale to nie jest wielomian.
No dobrze.
Natomiast jeżeli napiszesz jakąś funkcję v od x równa się pierwiastek trzeciego stopnia z 4 pomnożone przez x do piątej, dodać 10x kwadrat minus 15, to wtedy to jest wielomian. Mimo że na początku mamy może takie dziwne liczby, dziwną liczbę, prawda? Pierwiastek trzeciego stopnia z 4. Ale to jest liczba rzeczywista leżąca na osi.
No dobra, i tu mamy potęgi, dobrze, wszystko się zgadza.
Tak, tak. I tutaj są potęgi, potęgi są zawsze liczbami dla wielomianu, liczbami naturalnymi, wobec czego wszystko jest w porządku. To jest, czyli współczynniki mogą być wzięte z osi z któregokolwiek miejsca. Dowolne liczby leżące na osi.
Współczynniki, czyli to są te liczby, o te.
Czyli to, tak. I to od nas zależy, jakie współczynniki weźmiemy. No a x to jest zmienna i ta funkcja wielomianowa pokazuje nam, w jaki sposób każdej liczbie rzeczywistej przyporządkowujemy inną liczbę rzeczywistą. Tutaj ten sposób jest dość taki no, trudny do policzenia jest łatwy, tylko taki niekoniecznie przyjazny dla nas. Proszę, to teraz napisz jeszcze taki wielomian. F od x równa się x mniej 1 w nawiasie razy x mniej 2, też w nawiasie, razy x.
I co, pytasz mnie, czy to jest wielomian?
Tak.
No wydaje mi się, że tak, bo popatrz, pomnożymy sobie te x-y i już będzie jakaś potęga trzecia.
A no właśnie, więc jakiego stopnia będzie to wielomian?
Trzeciego stopnia.
Trzeciego stopnia, dlatego że wyższej potęgi nie uzyskamy niż ta potęga trzeciego stopnia. A teraz jeszcze proszę cię na zakończenie, policz wartość tego wielomianu dla x równe 1.
No to podstawiam sobie tutaj.
Tak. Nie, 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 ja tu proszę nie pisz.
A, tu nie mogę, dobra, już. Czyli tu piszę, oj, f od 1 to jest 0 razy minus 1.
Ale przepraszam cię, jeżeli masz sam iloczyn i w jednym miejscu jest 0, to po co ty chcesz dalej liczyć?
Aha, no tak, będzie 0. Rozpędziłam się. Czyli to będzie 0.
No to w takim razie jeszcze policz f od 2.
F od 2, no to liczymy 2 razy. Aha, bo mogłabym od razu do potęgi podnieść.
Nie, ale po co masz podnosić do potęgi? Podstaw w miejsce x liczbę 2.
No to dobrze, to będę miała minus 1 razy 0. No to znowu 0 wyjdzie.
Znowu 0 wyjdzie. A f od 0?
Czyli, no to też 0.
Tak jest. Czyli tutaj akurat dałam Ci taki przykład, gdzie aż trzy argumenty, trzy liczby z osi mają wartość przy tej funkcji 0.
Strasznie dużo tych zer.
Wszystkie trzy przechodzą na 0. To jest taki przykład funkcji.